TSUE to dzisiaj 334 miliony euro. Ja Państwu dziękuję. Dziękuję Państwu. Zapraszam na jutro. I chciałam teraz Monice Olejnik pogratulować. Dzisiaj jest też 25-lecie Kropki nad i. Także Monika Olejnik za chwilę z Państwem, jak zwykle o 25 lat tutaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia do jutra.
3 października, 25 lat temu ruszyła pierwsza kropka. Zobaczmy.
Zobaczmy.
Monika Olejnik, dobry wieczór Państwu.
I przekrój kropek.
Gościem programu jest dzisiaj Wiesław Walendziak, który specjalnie dla TVN-u, dla Kropki nad i, postawił kropkę nad i i zrezygnował z funkcji premiera.
Dobry wieczór.
Właściwie zrezygnował pan, czy nie dostał pan propozycji, bo nie wiemy.
Nie no, bez przesady, bez przesady. Z funkcji premiera można zrezygnować wtedy, kiedy się tę funkcję dostało formalnie.
Przed programem koledzy mnie prosili, żebym powiedziała, który z panów jest którym. Jakby pan mógł scharakteryzować swojego brata? Pytanie do Jarosława.
No wie pani, zaskoczyła mnie pani przed programem, przez cały czas panią pytałem, o co właściwie pani nas będzie pytać, a tutaj od razu taki cios. Ja nie będę charakteryzował brata jako człowieka, bo to by zajęło zbyt dużo czasu.
Co pan poczuł, panie premierze, kiedy pan się dowiedział o takiej decyzji pana Tuska?
Co ja poczułem? No, bardzo przykro było mi, dowiedziawszy się o tej decyzji. Wybacz, ale powiem, tak się nie robi.
Dla mnie wprowadzenie stanu wojennego to był straszliwy koszmar. Ja miałem świadomość, że będzie do końca życia mi to ciążyło.
Czy może być takie porozumienie między Prawem i Sprawiedliwością a Solidarną Polską Zbigniewa Ziobry? Czy ta partia państwu niepotrzebna jest?
Proszę pani, mówienie dzisiaj o koalicji partii o parametrach słonia z partią o parametrach jakiegoś owada, mrówki, czy jakiegoś komara dokuczliwego czasami, ale jednak mało istotnego w tym całym partyjno-politycznym ekosystemie jest zupełnie bez sensu.
Panie premierze, czy zamierza pan zniknąć ze sceny politycznej na trwałe, tak jak proponuje panu prezes Jarosław Kaczyński?
Nie zamierzam.
Panie prezydencie, jakie są grzechy pana prezydentury?
Zobaczymy. Kto bez grzechu, niech rzuci kamieniem. Ja kamieniem nie rzucam, czyli mam świadomość tego, że nie wszystko się udało, że wiele spraw można było zapewne inaczej przeprowadzić.
Program 500+ nie pomagamy bogatym, na przykład tym, którzy...
Pomagamy, dlatego miałem na początku trochę inne zdanie, bo ja bym raczej prosił tych, których stać i którzy zarabiają więcej, żeby nie brali tego wsparcia.
Pan nie będzie brał, ma pan dzieci czwórkę, tak?
No nie, no oczywiście, no mam czwórkę dzieci, ale oczywiście, że nie będę brał.
I pan nie weźmie tych pieniędzy.
Nie, no oczywiście, że nie wezmę.
Chciałby pan gejom, lesbijkom udzielać ślubu.
Tak. Ja bym chciał, żeby były związki partnerskie. Ślub, związek partnerski.
Andrzej Wajda kręci film o panu. Kto powinien zagrać Lecha Wałęsę?
Ja mam takie zaufanie do Andrzeja Wajdy, że w ogóle nawet nie pomyślę, żebym ja mu coś tu sugerował.
Dlaczego teraz pan wybrał taki moment, a nie 20 lat temu?
Wie pani, bo się oddaliłem od tych wydarzeń. My trochę inaczej żeśmy może patrzyli na to, a dziś patrzę, że <clears throat> Lech Wałęsa się okazał człowiekiem na te wydarzenia.
To co ci się najlepszego przydarzyło w życiu?
Cieszę się, że jestem w stanie grać w tenisa i że mi to wychodzi, że znalazłam taką jakby pasję, której na przykład nastolatkowie w moim wieku często szukają i nie mogą znaleźć.
Chciałaby pani ze mną porozmawiać o książkach pani Tokarczuk. Próbowałem, nigdy nie dokończyłem.
Atak konserwatyzmu, no, w sposób jakiś zupełnie niewyobrażalny dla mnie, próbuje kobiety wstawić w to miejsce, w którym były w XIX wieku.
Mam tę koszulkę swoją na reprezentacji Polski z podpisem. Chciałbym ją po prostu przekazać na fundację i mam nadzieję, że to będzie fajna pamiątka.
Dziękuję bardzo. Tak było, panie prezydencie, ale gdybyśmy mieli oglądać wszystkie kropki, to byśmy musieli tutaj siedzieć, siedzieć i siedzieć.
No ale przyjemnie by było, to jednak wspomnienia wracają.
Przyjemnie. <laughs> Niesamowite wspomnienia, że to były różne rządy i rządy Platformy Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości, rządy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, paru prezydentów.
Paru prezydentów.
Jest prezydent, który u mnie nigdy nie był w kropce, czyli Andrzej Duda.
No.
No, tak, tak, tak. Witam pana jeszcze raz, panie prezydencie, i witam w wolnych mediach.
Ja też witam. Ja witam panią, witam wszystkich państwa i przede wszystkim gratulacje z powodu tego ćwierćwiecza. To jest no, z jednej strony kawał czasu, ale z drugiej strony naprawdę imponujące osiągnięcia. No, staliście się wielką stacją.
Staliśmy się wielką stacją dzięki temu też, że są z nami ci, którzy ich nie widać, czyli nasi wszyscy operatorzy, montażyści, dźwiękowcy, make-up, charakteryzatornia, wszyscy, wszyscy dzięki ich wrażliwości tutaj jesteśmy, dzięki ich talentowi.
Tak jest i kłaniam się pani od make-upu, tak jest.
Panie prezydencie,
No ale też trzeba wspomnieć o tych wizjonerach, którzy byli na samym początku, czyli Mariusz Walter i Wejchert, Jan Wejchert, bo bez ich i wizji, wyobraźni, i cierpliwości, i twardości, oni 5 lat walczyli o koncesję, też tego by nie było.
tak.
A to myślę, że tajemnica TVN-u jest to, że postawiliście na właściwe wartości i się tego trzymacie, jesteście konsekwentni, tak mówiąc najkrócej.
I nie dajemy się i zawsze, jak pan wie doskonale, pytamy twardo i bez względu na to, kto jest naszym gościem, pan też miał dużo pytań, które panu nie odpowiadały, panie prezydencie, pamięta pan, tak?
No pamiętam, no ale pani jest od zadawania nieprzyjemnych pytań.
Tak było, bo jesteśmy...
Każdy polityk w pewnym okresie, szczególnie kiedy jest na szczytach, ma ten czas w relacjach z kropką nad i, że tu się przychodzi jak do dentysty. Ale później na szczęście ludzie odchodzą ze stanowisk i rozmowy są już dużo bardziej łagodne.
Zupełnie jest inaczej. No i też trzeba pamiętać o tych wszystkich, którzy byli, których nie ma i wszystkim dziękujemy. Panie prezydencie, kropka nad i, zaczynam, tak jak powiedziałam, wolne media. Mówię wolne media od jakiegoś czasu, bo tak czułam, że ta władza, która jest obecnie, chciałaby nas zamknąć. Nie udało się, także jesteśmy.
Chciałam pana zapytać o to, co ostatnio powiedział Jarosław Kaczyński.